Jesteśmy pod Trzebiatowem, tutaj mobilne zespoły szkoleniowe pokazujecie przyszłym instruktorom Wojsk Obrony Terytorialnej, w tym przypadku 14. Zachodniopomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej. No właśnie, co? Taktyka?
Taktyka, tak. Ujednolicamy taktykę, przekazujemy instruktorom na bazie swoich doświadczeń, jak szkolić, jak przekazywać wiedzę i jak później szkolonym w WOcie, żeby ta taktyka była jednolita w całym WOcie.
Czyli oni uczą się współpracy ze sobą, tak?
Tak, współpracy między sobą, że tak powiem, na co zwrócić uwagę, żeby to było taktyczne.
Ale to są umiejętności, które przydają się bardzo często już w bezpośrednim zagrożeniu zdrowia i życia, tak?
Tak, ale żeby do tego, że tak powiem, doszło do tych czynników, które pan wymienił, trzeba to trenować w warunkach pokoju, czyli w warunkach, że tak powiem, niestyczności z przeciwnikiem.
Jest duży zakres wiedzy, który przynosi na pewno dużą satysfakcję, ale chyba jeszcze większą satysfakcję przynosi to, kto nas szkoli, tak? Są naprawdę profesjonaliści, elita elit, prawda, w tych tematyce, także przebywanie same z nimi już jest dużą przyjemnością. Dwa, ćwiczenia są, znaczy ćwiczenia, całe zajęcia są bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o wysiłek fizyczny, to jest duże obciążenie, dużo, dużo przemieszczania, jest bardzo mało przerw i tak dalej, także to jest duże obciążenie fizyczne, psychiczne też, bo wszystko dzieje się praktycznie w biegu, tak? Wszystko trzeba przygotować, już mieć przygotowane na dane polecenie, a zawsze to jest w wojsku parę minut, tak? Nie ma czasu dla siebie. Jeżeli ktoś pali papierosy, ma duży problem. <laughs> Ale te kilka, kilkanaście dni daje naprawdę dużo, dużo satysfakcji i człowiek wyciąga naprawdę fajne wspomnienia z takich.